Tutaj Kamila Brzozowska. Witam Cię w moim podcaście Jestem Słońcem. W tej przestrzeni będę zagłębiać się w tematykę psychologii, duchowości oraz poszerzać moją ciekawość do świata. Mam nadzieję, że odnajdziesz tutaj coś dla siebie. Emocje. Czy ktoś nas uczy, czym one są i po co w ogóle są? Bez wiedzy o emocjach nie umiemy o nich mówić, a tym bardziej nie umiemy ich czuć. Jest ich sześć czy trzydzieści sześć? A czy to w ogóle ma znaczenie? W tym odcinku pochylę się nad dwoma emocjami. Nad smutkiem i złością. Ale zacznijmy od tego, czym są emocje. Emocje są stanem psychicznym. Pełnią wiele funkcji w naszym życiu i komunikowaniu się z innymi, czy też ze sobą. Dzięki nim informujemy świat zewnętrzny na podstawie tego, co dzieje się wewnątrz nas. Emocje są silnie powiązane z naszym ciałem. Ich przeżywanie wywołuje reakcje fizjologiczne. Hmm, no czasem nawet patologiczne. Strach powoduje wyrzut adrenaliny. To taki najczęściej podawany przykład, ten o ucieczce i rozpoznawaniu niebezpieczeństwa. Złość i gniew są niczym alarm, że nasze granice czy wartości są przekraczane. Emocje są też naszym motywatorem i pozwalają nam, przysłowiowo mówiąc, robić rzeczy i działać. Jedną z ważniejszych funkcji jest rozpoznawanie emocji, co pozwala je kontrolować i regulować. Nie jestem psychologiem, ani nie czuję się zbyt kompetentna, by mówić więcej o teorii. Dlatego podzielę się z Wami tym, co ja zauważyłam w sobie, jeśli chodzi o emocje, a konkretnie o złość i smutek. Emocje, które czułam najczęściej, to była radość i smutek. Można by powiedzieć, że jest to jak czerń i biel. Niestety wiele w moim życiu traktowałam tym prostym schematem, że jest coś dobrze albo źle. Spoko albo chujowo. Żebym nie wyszła na emocjonalną amebę, znałam też takie emocje jak zaskoczenie, wstręt, bezradność. Czułam je. Tak samo jak inne rzeczy, ale jakoś szczególnie z nimi nie dealowałam. Potem coś o tych emocjach odbiło mi się na studiach, była mowa też o nastroju, czym on się różni od emocji. A, zapomniałabym. Kiedy byłam nastolatką, chodziłam do psychologa. Co jest lepsze, kompletnie tego nie pamiętam. Tak jak wielu rzeczy w moim dzieciństwie. Nie wiem, jakie tematy wtedy tam poruszałam, czy powiedziałam całą prawdę tego, co we mnie ciążyło przez lata, czy tylko grałam. Ale sama powiedziałam rodzicom, że chciałabym chodzić do psychologa. Pamiętam, że jeździłam tam raczej z przyjemnością. Ale zaskakujące jest to, że nasz mózg potrafi wymazać coś z pamięci. Mój mózg jest serio w tym dobry.
Ale zrozumiałam niedawno, dlaczego tak robił. Chciałby, żebym czuła się dobrze i wymazywał mi traumy. Traumatyczne doświadczenia w specyficzny sposób wpływają na funkcje poznawcze, a w szczególności na pamięć. Istnieje zjawisko amnezji psychogennej, które polega na lukach w pamięci, których zadaniem jest ochrona ofiary przed uświadomieniem sobie treści zbyt trudnych dla jej przyjęcia. Ale wracając do emocji. Uczyłam się o nich podczas terapii czy w podcastach i książkach. Uczę się cały czas i jest to nauka o sobie i tym, co dzieje się w naszej głowie. Ta nauka będzie trwać zawsze. Jednak dopiero ostatnio zdałam sobie sprawę, że ja nie umiem się złościć. Serio. Bałam się złości. Nie dopuszczałam jej do siebie, ponieważ kojarzyła mi się ona z agresją, krzykiem, które powodują we mnie lęk. Dlatego nie dawałam sobie przestrzeni na to, by się złościć i wkurzać. No ale jednak coś tam czułam, a blisko mi było do smutku, więc stwierdziłam, że to smutek, że jest mi przykro, że to nie złość, bo złość jest zła, a ja jestem Kamila, dobra dziewczyna i nie mogę się złościć. Od dziecka słyszałyśmy przecież teksty o byciu opanowanymi, spokojnymi, grzecznymi dziewczynkami, które są naturalnie dojrzalsze od chłopców i z tego tytułu powinny brać poprawkę na ich zaczepki. Uczenie dziewczynek, że ich złość, zarówno jej odczuwanie, jak i wyrażanie, jest okej, to jedno z ważniejszych zadań dla nas, rodziców córek. Dlaczego? Wiemy już, że wypieranie złości może prowadzić do poczucia nieautentyczności. Wypieranie powoduje, że przestajemy ją czuć. Wiele z kobiet, okazując emocje, słyszy: jesteś przewrażliwiona, przesadzasz. Tymczasem umiejętność rozpoznawania własnych uczuć, akceptowania i rozmawiania o nich jest kluczowa dla rozwijania zdrowej wewnętrznej siły i pewności siebie. Złość bywa niezwykle przydatna i tak naprawdę zawsze stoi po naszej stronie. Jest zwiastunem zmiany, katalizatorem do działań. Coraz częściej jako kobiety oswajamy się ze swoim gniewem, a tym samym zaczynamy traktować siebie poważnie i sięgać po prawo do decydowania o swoich granicach. Często okazuje się, że po przetrawieniu złości wcale nie jesteśmy nerwowe, a wręcz przeciwnie, odkrywamy w sobie wolę do działania, plus wewnętrzną potrzebę przyjrzenia się temu, co tą złość spowodowało.
Kiedy odkryłam w sobie, że mylnie odczuwam smutek ze złością, wraz z moją terapeutką na tablicy wypisałyśmy całą moją złość. Sytuacje, wydarzenia, osoby, na które byłam zła. I wtedy zdałam sobie sprawę, ile jest we mnie złości. I nie jest ona bezpodstawna, wymyślona czy nieważna. A jednak cały czas ją wypierałam. Czy to zastępowałam innymi emocjami. Byłam w szoku, jak bardzo moja głowa broniła się przed tym, by dopuścić do siebie złość. Postrzegałam ją jako coś złego, coś niedozwolonego, nie dla mnie. Że jeśli pokażę światu tą emocję, to pokażę, że nie jestem już dobrym człowiekiem. A przecież byłam, prawda? To paradoks. Myślę sobie teraz o tej Kamili, która przez wszystkie lata broniła się przed światem tym, co naprawdę w niej było. Tej, która kosztem siebie i obawą przed innymi nie miała odwagi czy nawet zasobów, by powiedzieć: ej, jestem zła. Tylko wybierała rolę ofiary, mówiąc: jestem smutna, jest mi przykro. A gówno prawda, bo wielokrotnie ktoś przekraczał moje granice lub nie zważał na moje potrzeby, a ja pokornie siedziałam cicho i chlipotałam. Kiedy zaczęłam o tym wspominać w sieci, okazało się, że wiele kobiet ma problem ze złością, że nie potrafią lub nie chcą się złościć. Ciężko nie mając pojęcia o emocjach lub, tak jak ja, mając ich zakrzywiony obraz, pracować z nimi. Dlatego bardzo się cieszę, że jestem w terapii. To nie jest tak, że teraz stałam się alfą i omegą, ale często zadaję sobie pytania. Jak się z tym czuję? Co czuję? Jakie są we mnie emocje? Przez co jestem bardziej świadoma tego, co się ze mną dzieje. Często działamy pod wpływem emocji i nie jest to najlepsze rozwiązanie, bo jeśli mamy problem z nazwaniem tego, co czujemy, to w jaki sposób te emocje mają nam pomagać i nas kierować? Zreflektujmy się, co tak na dobrą sprawę w nas się kryje. Miałam ostatnio sytuację, w której na początku totalnie automatycznie poczułam smutek. Ale zatrzymałam się nad tym i zdałam sobie sprawę, że to nie jest smutek, że ja po prostu jestem zła. Ba, nawet wściekła. I niczym lwica zaczęłam bronić moich granic. I nie o to chodzi, by być agresywnym, wulgarnym, by pokazać swoją siłę czy pozycję, a o to, by komunikat, który dajemy drugiej osobie, był spójny z tym, co w nas jest, z poszanowaniem granic tej drugiej osoby. Polubiłam się ze złością. Jest to bardzo twórcza emocja. Dzięki niej często czujemy dyskomfort, a to właśnie on motywuje nas do zmiany. Znacie to zdanie: jest chujowo, ale stabilnie.
I będąc w tym stanie, czujemy zrezygnowanie czy smutek. A gdy przychodzi do nas chujowo i niestabilnie, to już jest apogeum chujozy, czyli totalna złość, która może być impulsem do zmiany. Jest też drugi biegun złości i smutku. Kiedy to smutek kojarzy nam się ze słabością, a my na tą słabość nie możemy lub nie chcemy sobie pozwolić i ciągle jesteśmy źli, wkurzeni, wręcz najeżeni i gotowi do ataku. Ale to często kultura, wychowanie czy inne czynniki zewnętrzne zakorzeniły w nas przekonania, że na przykład dziewczynki nie mogą się złościć, a chłopcy nie płaczą. Nie! Niech płaczą! Płacz pomaga nam się uspokoić. Uwalnia substancje chemiczne, takie jak oksytocyna, endorfiny i hormony łagodzące stres. I przy okazji tych stereotypów związanych z emocjami przyszedł do mnie pomysł na odcinek właśnie może o stereotypach, o tym, jak bardzo one są krzywdzące. Ale na dziś już koniec. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka i za poświęcony czas. Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielisz się uwagami na temat tego podcastu. Dasz znać w świecie social mediów, by dotarł do jak największej ilości osób. I pamiętaj, by pytać siebie, co aktualnie w tobie jest, jak się z tym czujesz. A jak chcesz płakać, to płacz i nie powstrzymuj tych łez. Do usłyszenia, słońce.